Świat mówi do Ciebie. Żyj w rytmie Wszechświata. Ten świat jest piękny, a naszym głównym zadaniem jest nauczyć się słyszeć siebie i przestrzeń wokół nas. Wielu wierzy, że naszym życiem kierują nie tylko prawa fizyczne, ale także subtelne zasady duchowe. Znajomość tych zasad i reguł daje poczucie odpowiedzialności i sprawia, że ścieżka staje się lekka i pełna sensu. Prawo jedności i praktyka połączenia. Wszyscy jesteśmy częścią jednego oceanu energii, w którym każda myśl wpływa na całość. Spróbuj tego. Zacznij rano od uświadomienia sobie, że powietrze, którym oddychasz, łączy cię ze wszystkim, co żyje. Wyobraź sobie, jak twój szczery uśmiech uruchamia niewidzialną falę dobra, która jest w stanie obejść całą planetę. Prawo wibracji i strojenie częstotliwości. Wszystko we wszechświecie jest w ruchu, a nasze uczucia to również częstotliwości. Aby otrzymać to, czego pragniesz, musisz nastroić się na stan radości już teraz. Spróbuj tego. Jeśli poczujesz zmęczenie, zatrzymaj się i przypomnij sobie coś, za co jesteś szczerze wdzięczny. Wdzięczność to najszybsza winda, która podnosi twoją wewnętrzną częstotliwość do poziomu światła. Prawo przyciągania i magnes duszy. Podobne przyciąga podobne. Przywołujemy do swojego życia tych ludzi i wydarzenia, które odpowiadają naszemu stanowi wewnętrznemu. Spróbuj tego. Śledź swój wewnętrzny dialog. Traktuj swoje myśli jak cegły, z których budujesz jutrzejszy dzień. Świat jedynie potwierdza twoje przekonania na jego temat. Prawo przyczyny i skutku, czyli karma. Nic nie dzieje się przypadkiem, a każde działanie ma swój odzew. To, co siejesz w świecie, dobro, pomoc czy złość, na pewno do ciebie powróci.
Spróbuj tego. Przed snem podziękuj za wydarzenia dnia, mając świadomość, że każdy dobry uczynek był zasianym ziarnem, które z pewnością wyrośnie jako piękny owoc. Prawo równowagi i balansu. Wszechświat dąży do harmonii, równoważąc nadmiary energii. Dotyczy to również umiejętności brania i dawania. Spróbuj tego. Ucz się przyjmować komplementy czy pomoc całym sercem, nie umniejszając swojej wartości. A dając, rób to bez oczekiwania wdzięczności, pozwalając energii płynąć swobodnie. Prawo lustra i wzrok wewnętrzny. Świat zewnętrzny jest jedynie odbiciem naszego stanu. To, co nas irytuje w innych, często jest sygnałem, by zajrzeć w głąb siebie. Spróbuj tego. Spotykając ludzi, patrz w nich jak w lustro. Jeśli czyjeś zachowanie budzi opór, zapytaj siebie cicho, co dokładnie w tobie wymaga teraz uwagi i uzdrowienia? Prawo rytmu i zaufanie do życia. Wszystko ma swoje cykle. Sukcesy i spokój. Przepływy i odpływy. Ważne jest, aby ufać rytmom i nie wpadać w rozpacz podczas zimy. Spróbuj tego. Nawet w trudnych chwilach wiedz, że to tylko faza, po której zawsze przyjdzie odnowienie. Świat dba o to, by słońce wzeszło o czasie. Po prostu oddychaj w rytmie życia. Kiedy działamy zgodnie z tymi prawami, przestajemy walczyć, a zaczynamy tworzyć własną, niepowtarzalną symfonię. Niech ta wiedza stanie się Twoim oparciem. Źródło zdrowia.